Siemaneczko, dzisiaj jesteśmy w M T A na serwerze cztery Life. Przedstawię wam go i odpowiem najważniejsze rzeczy o tym serwerze i oczywiście to jest rozpoczęcie nowej serii. To tak o, y, teraz znajdujemy się pod kosarami. Tutaj są wejście do kosar. E, środek to może wam innym razem pokażę, albo później. A teraz pojedziemy do spawnu. Na spawn pojedziemy, będzie najlepiej. I coś lekkie lagi mam, bo mi F P S-y tak mocno skaczą. Z dwudziestu pięciu do dziewiętnastu. Czekajcie, sobie dam trochę głośniej radio. Powinno być mnie dobrze słychać, bo robiłem próbę. Nie tak jak ostatnio. Dobra, to spawn jest tam, gdzie prawie na wszystkich serwerach. I na razie jesteśmy tylko w San Fierro się rozbuduje. Ale już jak widać Uzo, y, szpital i komisariaty są poza. Al-, albo nie, najpierw do mechanika pojedziemy. Muszę sobie przycisk zmienić na robienie S S-ów. Bo mam pod F jedenaście, a mapa też jest pod F jedenaście. Serwer jest szybko się rozwija. Jest czterdzieści sześć na sześćdziesiąt pięć ludzi. To szybko. Tu jest mechanik, jeszcze może sobie każdy naprawiać, ale już niedługo będzie wprowadzone yy, mechanik, praca. I będzie też reputacja już, bo na razie nie ma. pięćdziesiąt osiem pingu. Dobra, już jestem. Tutaj jest urząd. Tu na razie nic dużego w urzędzie nie ma, tylko wypłaty frakcyjne oraz egzamin kategorii B. To jedziemy na spawn teraz, po kolei. Y, na spawnie też jest y, zmiana skina, można sobie zmieniać skiny. Taksówki są i jest parking. Parking, bardzo fajny, tylko mały. Przebieralnia. Za darmo są skiny, można zmieniać. Tu taksówki trzy stoją. <clears throat> To nie wiem, czy jeszcze wra-, wgrali już, czy jeszcze nie. <coughs> Ale tutaj będzie helipad dla helikopterów, raczej powinien być. To teraz przechowalnia pojazdów.
Dobra, już jestem. Dobra, to tu jest przechowalnia pojazdów. Pokażę wam nawet, jak to działa. Mhm. O, wszystkie auta mam na razie. Nie, nie mam wszystkich aut. Jednego auta mi brakuje w przechowalni. Po prostu wpisujesz wyjmij pojazd i I D pojazdu. I wyjmuje ci się. To teraz pojedziemy na komisariat policji, taki jakby poboczny. Tak wygląda komisariat policji z zewnątrz. Wejdziemy do środka teraz. No jak komisariat normalnie wygląda. Nawet nie wiem, czy tu mają parking, tu chyba nie mają nawet parkingu. Ale możemy zobaczyć. No właśnie, nie mają parkingu jeszcze z pojazdami. Jednak mają. Ciekawe, czy już to naprawili. O, jeszcze nie, można wsiadać jeszcze do pojazdów frakcyjnych. Czekamy tu na chwilę na niego. Później pojedziemy... Gdzie my możemy pojechać? Do tuningu pojedziemy. Tuning to ta czaszka. Wszyscy prawie... O. Tylu administratorów na chwilę obecną jest. Choć to nie są wszyscy, tylko na serwerze. I głównym założycielem serwera jest Nexembers.
Codziennie tutaj są jakieś skrypty dodawane, czy takie różne pod... Fajne są teraz shadery, na daleko można sobie renderować. Pod F dziesięć, takie. Widzicie, tak to wygląda. To teraz co pojechać do mechanika. Ale mechanik na razie jest tani, ale już była ankieta, jak, jakie ceny mają być, od czego mają zależeć, no i niedługo będzie wprowadzone. Jeżeli już nie było wprowadzone, bo ja już dawno nie byłem u mechanika, zwykłym pojazdem. Teraz ciągle prawie jestem na patrolach, zarabiam sobie kaskę. Nie chcę, żeby ten film wyszedł trzydzieści, więcej niż trzydzieści minut, bo nie będę mógł wrzucić na YouTube. O, znowu Luda leci na radiu tutaj Life. Często leci, ale fajna piosenka. Właśnie, do tuningu mieliśmy pojechać. Grę może być za słabo słychać, bo mam ja ją w ogóle prawie nie słyszę. Właśnie, mamy też podmianki na różne koguty, sygnały, sygnały świetlne. Więc jest dobrze. To jest pod jedynką, pod dwójką, pod trójką, pod czwórką nie mamy. I jeszcze w wozach yy, akcyjnych jest alarm na pożary, żeby wszyscy się zbiegli. O, tu jest właśnie tuning. I widzę, że pani Bala przenieśli z Las Venturas do San Fierro. To był błąd. Bo tu już tak jest dużo rzeczy. Pojedziemy teraz do kościoła.
Jak ja nie umiem jeździć w ogóle? Tu jest kościół. Przy wszystkich prawie takich publicznych miejscach są rowery rozstawione, więc nie ma problemu z dojechaniem bez auta. Bo te ym, taksówki znikają szybko, jak się wysiądzie nich. To teraz pojedziemy na Panbara. A, i później się wrócimy jeszcze do salonu. Tu są jeszcze salon kampera i... Kamper i coś tu jeszcze było. Ale na razie widzę nic nie ma. Bandzik pewnie awczy. Jeżeli jakiś administrator mnie ogląda, to żeby lepiej się pytał każdego, nawet jak siedzi jako pasażer, czy nie awczy. Na P M. Bo tu jest też pan Bor. To właśnie tu jest pan Bor. Mm. To teraz pojedziemy na komisariat. Ten tu... Ten pod mostem do Bajsmalino. Jakie szczęście. Nie no, ja po prostu nie umiem, nie kapuję tej mapy. Uuu, dobre wozy mają. To jest chyba wydział pościgowy, jeżeli się nie mylę. To zobaczymy od środka jeszcze jak to wygląda, bo ja też tu jeszcze nie byłem. Akurat w tym.
A już myślałem, że się nie da wejść. Bardzo fajnie jest zbudowane koszary. Yy, budynek. Koszary to P S P ma. Tylko ciekawe, gdzie to jest przejście do jakiegoś garażu czy coś, bo chciałbym wam auta pokazać jeszcze. Frakcyjne. Podmianki. Może zaraz do jakiegoś administratora napiszę. Hmm. Nie ma S A P na służbie, więc wam nie pokażę. Może przy innej okazji. Mm, to teraz miałem jechać do salonu ekskluzywnych pojazdów. Najpierw pojedziemy. Czyli tam prosto. Później pojedziemy do zwykłego i do na giełdę. I do mechanika jeszcze raz. <clears throat> Mało coś mówię, bo mam jeszcze chrypkę po chorobie. Jeszcze miała być ekipa, ale dużo lu-, teraz nie ma ludzi w ogóle, a teraz akurat mam czas. Jutro bym nagrał, by było więcej osób, ale jutro mam gości i nie mogę. Też żadnych pojazdów nie ma. No jak widzicie, wszystkie auta zostały wykupione. To pojedziemy jeszcze do zwykłego salonu. Tam powinny się być jeszcze. Salon zwykły jest na Doherty. Właśnie mam mapę z dzielnicami, dlatego iść jestem w P S P. A dokładniej to S A F T. Na razie to nie mamy jakiejś dużo roboty, bo mało osób jeszcze jest. Nie ma jakichś tam wypadków, ani nie ma żadnej grupy, która robi te wypadki. I pożarów jest, pożary już są robione. Czy pożary się automatycznie tworzyły, ale też jeszcze nie ma. O, Beagle. Wyłączyli.
To właśnie tak wyglądał y, salon. Jak widzieliście, salon oraz salon oraz y, warsztat ma podmiankę. Wszystko zrobione przez Bolka. Chyba Bolka. A nie jestem pewien. Znaki też są przez Bolka. Ale coś nie widziałem ich. Nie wiem, czy coś Next wyłączył skrypty. Bo teraz też poprawiali serwer, żeby miał mniejsze lagi. Skróciłbym, ale wolę nie ryzykować prawka. Wczoraj miałem nagrywać ten filmik, ale prawko mi zabrali. Więc nagrywam dzisiaj. A wrzucę go jutro. Z jutra na pierwszego, na niedzielę. Nagrywam go dwudziestego siódmego. Nudy, no. Tak wygląda giełda samochodów oraz motocykli. Wjechałbym tak, ale nie mogę, <laughs> bo jestem na służbie. O, to teraz wam przy okazji pokażę koszary wewnątrz. O, a tam stoi moje autko. Muszę przemalować jeszcze. A żeby przemalować, trzeba mieć pieniądze. Tak wyglądają koszary. Tutaj są ubikacje, łazienka i to wszystko. Tu są wszystkie skiny. Skin ratownika, skin koszarowy, skin bojowy. Tam jest T P do y, garażu. <coughs> Tu byłem. Teraz do szkoły. Taka mała sk- nie, to jest chyba biuro. Szkoła jest tutaj. Nie. To tam jest szkoła chyba. Ale nie jestem pewien. Jak ja byłem w... za moich czasów, to jeszcze mieliśmy inne koszary.
Tak to wygląda. I tu wszędzie... O, i tu jeszcze siłownia jest. To sobie jedziemy po luzę. Wyjdziemy drzwiami, bo bliżej będzie do wozu. Mamy trzy wozy bojowe, dwie kaletki, trzy drabiny chyba? Nie, dwie drabiny albo trzy. Yy, tego Malita. Yy, i jeszcze dwa inne wozy. Nawet wam pokażę zaraz. O, autobus mamy, dwa mamy, dwie drabiny, dwie kaletki, Angela i tego drugiego i trzy bojowe. To teraz pojedziemy do... Może tartaku? Nie, do trzy cysterny, a później do tartaku. A pojadę tędy. O, helikopter. Ciekawe, czy prywatny, czy policja. O, pokażę wam jeszcze lotnisko. To jest właśnie praca Big. Nie pokażę wam jej, bo jest wyłączona. O, tu jest parking, źle pojechałem. Na serwerze jest dużo eventów teraz. Na przykład wczoraj były dwa albo trzy na raz. Muszę coś zobaczyć. Poczekajcie, niech mi odpisze. To wam nie pokażę, bo jest wyłączona.
To lecimy do tartaku. Nie, do cystern miałem lecieć. Najpierw do cystern, później do tartaku. Jak ja jeździć nie umiem. To tak jest dobrze, że o tej porze nagrywam, jak wszyscy dopiero wracają ze szkoły, bo jeszcze tak wypadków nie ma. A jakby były wypadki, to jak już się zaczną, to już jest jeden za drugim, albo nawet dwa na raz. Przynajmniej wam bym pokazał, jak wygląda praca strażaka. trzydzieści siedem osób dopiero. Tutaj sześćdziesiąt osób wchodzi na raz. sześćdziesiąt pięć czasami. Mam nadzieję, że za, po tym odcinku pięćdziesiąt osiem, co najmniej pięćdziesiąt osób więcej wejdzie na ten serwer. Teraz w prawo. O, barierki dali. Mniej wypadków będzie. Mniej roboty. I mniej pieniędzy. Co źle. Ale przynajmniej jak my będziemy jechać na wypadek do tartaku, to nie będziemy wypadać. <clears throat> To teraz jedziemy, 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 jedziemy. O, ktoś dachował. Ale wyzwania nie było, więc nie jadę. Tak nie ma poskodowanego, więc nie ma co robić. Bo widzicie, tak wygląda. Można się ścinać albo wozić wózkiem. Tam wszystko jest opisane. W tym budynku są yy, piły, a w garażu tam dalej są wózki widłowe. To jedziemy dalej. Gdzie teraz pojechać? Cysterny były. O, pojedziemy na placek Górnika oraz do Cygana. Może przynajmniej te, tam będą auta jakieś. U Cygana są rzadko auta. Ale za to takie okazje się trafią.
Nawet nie wiem, czy dobrze pojechałem. O, bardzo ładnie M C wygląda. Może wam pod koniec filmu wstawię yy, kilka zdjęć, jak wczoraj byliśmy z ekipą na... Choć byłem raz... Nie, trzy razy byłem, po trzy osoby nas było. I każdy raz był Michu, ja i... Tak to był albo Feldex i Klimek. Kto tam jeszcze mam? Z Koksem też mam zdjęcie, ale to już ja sam. Tam jeszcze trochę mam zdjęć zrobionych. Fajna zabawa jest na tym serwerze, fajna ekipa, fajni gracze, fajnie się gra, po prostu super. Skróciłbym, ale mogę prawko stracić. A, laskę. No, mam szczęście. Nie wiem, o co mu chodzi. Tu jest praca górnika. Tu też był event. U, możecie sobie ten event obejrzeć u Sebastiana. Sebastian P R jeden, taki ma nick na YouTube. Zapraszam też do niego, fajne filmiki ma. On również w Safety jest. Ja też byłem na tym evencie, ale nie nagrywałem i dostałem bana. Chodzi, no bana dostałem na trzy dni. Ale udało mi się zdobyć bana i macie dzięki temu odcinek. Oraz odcinka też mogło nie być dzięki Mele Asfulixowi, który mi zabrał wczoraj prawko. I dopiero dzisiaj wieczorem bym miał o dziewiętnastej dziewiętnaście. A I Wanted mi odwiesił. Bo napisałem apelację i dobra, fajna administracja jest. Więc spoko jest. Dzięki y, Pigulowi i I Wantedowi macie filmik. I pojechałem pod prąd. Co z mojej strony jest złe. To teraz pojedziemy do Los Santos.
I wanted. Dziękuję bardzo, I wanted, że odcinek nie będzie do końca, tak jak chciałem, żeby był. Więc ja kończę, jutro nagram coś. Nie, jutro nie, jutro mam gości. To w niedzielę coś nagram i wrzucę dalej dokończenie tego. Tego filmu nawet link do niego dam. Link nawet do tego filmu dam na forum. Więc będziecie mogli zobaczyć sobie. A I wanted zobaczyć sobie, jak popsuł odcinek oraz prezentację tego serwera. Niestety. Więc do następnego odcinka.